Witajcie! Um, I co ja mam zrobić? Massive door. Massive door. Patrzę, które można jeszcze wyważyć. Massive door, do jasnej cholery. Nie wiem, co tu można jeszcze zrobić. Chyba nic. A ty nie masz klucza, Beatrice, do jasnej cholery? A zaraz, to jest jakaś droga, zaraz tam pójdę. Tutaj jest jeden do drzwi, tu drzwi i tu drzwi. No to tyle. Mogę jeszcze tutaj przejść. Ale ja sobie myślę, jak ja za każdym razem będę musiał wracać do tego miasta? Znowu będę za każdym razem musiał rzucać czar chodzenie po wodzie. No, pff. Chyba że będzie jakiś skrót. Mam nadzieję, że będzie jakiś skrót. Właśnie spróbuję to zbadać. Może tędy. Zaraz, zaraz. A tutaj jeszcze jak jestem na tym poziomie... Nie, to jest cały czas ten sam poziom. No dobra. siedem, sześć. I badamy. Co to jest? Co to jest? Dalsza część miasta, czy co? Tak, druga część miasta. O rany, to jest duże. Na szczęście otwarte drzwi. Ale nic tu nie ma zupełnie. Dajcie mi klucz! Dajcie mi klucz. Też otwarte. O! Worek, zwój. Runa. No nareszcie! Runa Mani. Opłacało się tutaj przyjść, chociażby po to. Będę mógł się leczyć. Okej, na razie jeszcze tego nie uczynię, ale sprawdzę, co to za zwoje. Trzy korzenie Mandrake, yy, cztery clamps, coś tam. Dobra, dobra, nie wiem, czy coś będzie miało tutaj do gadania, ale wezmę. To już mam. Bet, Vis, X, to jest jakiś czar locate swoją drogą. Tu nie ma wszystkim sekretnych drzwi. Super. A, wiecie, to sobie zostaje na pamiątkę. O kurde, sekretne drzwi są zamknięte, ale chyba będzie można je wyważyć. Ale tutaj zaczynam być przeciążony. Trzeba coś wywalić. Po co mi tyle jedzenia? Jesteś głodny? Nawet nie jest głodny, rany. Wywalę to ciasteczko. I to mięso wywalę. Będziesz mógł to unieść? Dobra. Okej, dobra, zawsze coś. Tarcza cięższa. I magiczna, wiecie co? To trzeba będzie sprawdzić koniecznie. Oraz dwie runy. Chyba tej runy nie miałem. To jest kłas, no nie? Czyli iluzja, różdżka jakaś. Różdżkę pakuję tutaj na razie. A tarcza, tarcza do jasnej cholery. Czy ona jest magiczna w jak, i w jaki sposób? Czy mam...
Runy Wis, to ja mogę y, identyfikację zrobić. Jak była identyfikacja, bo zapomniałem. Rany boskie. Będą Wis. I chyba to... Kurde, nie wiem, zapomniałem. Nie, dobra, będę musiał to sprawdzić później. Na razie zostawiam wszystko tak, jak jest i spróbuję wyważyć te drzwiczki. Eee, tak, nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe. Bo niektóre po prostu, jak, jak nie uda mi się tego zrobić w minuty, to to olewam. Bo niektóre sekretne drzwi można po prostu wyważyć, a niektóre nie. A najgorsze jest to, że nigdy nie pisze, jaki jest ich stan, więc nie, nie wiadomo do końca, czy się opłaca, dopóki po prostu same się nie otworzą. Teraz to robię zupełnie w ciemno, można powiedzieć. Jak się otworzą, to się otworzą. Jak się nie otworzą, no to pff, kluczyk trzeba będzie znaleźć, albo nie wiem co. No, powinny się otworzyć chyba. Ewentualnie któryś z tych dwóch kluczy tam może pasować, chociaż bardzo, bardzo w to wątpię. No chyba są tylko używane w tamtych obszarach, gdzie była zapora. O jednak! Czyli dobrze zrobiłem. Po co ja to złoto noszę, wywalam, to tylko zajmuje mi plecak w ogóle. Okej, no to dobra. Można sobie dalej eksplorować. O, kurczę, blade, no proszę. Po pierwsze jakiś przycisk, na razie to zostawiam. I kula magiczna. Dobra, widzę siebie jak coś tam. Walczę z jakimiś siłami. To jest berło, czyżby berło przywracające manę, albo coś w tym stylu znowu. Rel to już mam niestety. To też mam. Tego nie mam z kolei. Okej, opróżniłem skrzynię, w której co było? Jakiś mały kamyk, a coś tam z tyłu jeszcze jest, jakaś różdżka chyba. Wiecie co, zapomniałem, że mam tę różdżkę. Nie, to jest złoto. To berło jest chyba za ciężkie, no jasne. Czas coś wywalić, jakieś niepotrzebne rzeczy. Po co ja te miecze wszystkie noszę, to jest za dużo tego. I już chyba będzie mógł to unieść. Będziesz wiedział, jak to działa. Tak, mana boost, dokładnie tak samo działa jak w jedynce, czyli będzie można sobie manę odnawiać, świetnie. Na razie jeszcze tego nie wykorzystam i co to robi? Aha, to zamyka po prostu te drzwi, no dobra. No to tyle tutaj, nie ma tam nic za tym. Chyba nie ma. Dobra, dwie nowe runy jak na razie w najbliższych chwilach, że tak powiem, zdobyte, więc nie najgorzej. I chyba tyle tutaj, rany boskie, zupełnie nic tutaj nie było oprócz tej runy, graf.
No to dupa. Nie ma klucza. Nie wiem, co dalej tutaj w tym miejscu zrobić. Na pewno tu nic nie ma. Okej, zaraz, zaraz. Ja jeszcze mam tutaj zapisane Trilkun. Aha, dowiedzieć się. Okej, czyli na razie jeszcze tylko, sorry, że tak błądzę tutaj, tam i z powrotem. Ale chcę być pewny, że nic nie ominąłem. I generalnie... Mm, tu nic nie ma w takim razie. Ale ta Beatrice powinna, ona, wydaje mi się, że ona ma klucz. Powinna mi dać klucz do tych drzwi wszystkich, co tam są. Albo kiedyś tam, nie wiem. Gdzie jesteś? Jeszcze z tobą porozmawiać, chcę się upewnić. Jeśli, kurde, w ogóle tu jest. Sobie poleciała ze światów. Gdzie ona? Duchu? Gdzie żeś? O co z tym chodzi? Nie to, tylko chcę sprawdzić, czy nie ma sekretnego przejścia. Dziwne. Bardzo dziwne. No nic, tu nie ma. Hmm. Tu tym bardziej nie będzie raczej. Jakieś karteluszki, to już przeczytano. No, gdzie jest ten duch Beatrice? Jest! Stój. Ej. Eee... Dobra. Nie będę wam tego czytał, tylko spróbuję szybko sprawdzić, czy przez dialog jakiś odpowiednio poprowadzony może uda mi się tym razem jakiś coś dostać od niej. Kurde, nie wiem. Nie, olewam to. Nie, nie będę, że tak powiem, zawracał wam głowę, jak coś to się jeszcze dowiem. Może tu będzie jakiś sekret. No to chyba nie pozostaje nic innego, jak wrócić się zupełnie w takim razie. A, zapomniałem, że w ogóle nie używam latarni, to ciekawe. Tutaj jest wystarczająco jasno w tym poziomie. Ehm... No tak, tu zamknięte, tu zamknięte, tu zamknięte i tu zam... Zaraz. Tu są drzwi, tutaj też są drzwi. Szybko to sprawdzę, o co tu chodzi. A tu są drzwi jedne.
A co tu? A tu byłem? Kurczę, ile tych drzwi? Pełno tego jest. Pełno, pełno, pełno. Czyli tu są drzwi i jeszcze tutaj są drzwi. A, okej, to był też zamknięty i masywny. Dobra. No to nic. Koniec. Tyle tutaj mogę zrobić w tej chwili. Zostały mi cztery drzwi tutaj zamknięte, których nie mogę wyważyć. Także się wracam. Wracam się do zamku. Eee, nie wiem. W międzyczasie chyba coś wykombinuję, co można zrobić dalej. Więc do usłyszenia. Na razie.